Rzeczy. Ale faktycznie. Michałek jest z nieprawego łoża.
A jednak.
Tak. Z prawego łoża, czyli tego, które jest po prawej stronie w, szy- w sypialni, jest Marysia. A Michałka zmajstrowaliśmy na tym po lewej stronie.
Proszę pana.
No co? Chciała pani szczerości.
Nie aż takiej. Tu są dzieci.
No, też może z nieprawego łoża.
Dość! Teraz już widzę, po kim Michałek odziedziczył charakterek.
No Gdzie pani widzi?
Tu widzę, tu i teraz stojąc obok pana i słuchając pana.
Zapraszam do spowiedzi. Zapisy w naszej zakrystii.
Proszę. Pr- Proszę księdza. Zgrzeszyłem.
Wiem.
Ale, ale skąd ksiądz wie?
Gosposia mi mówiła.
Gosposia?
Tak.
A, ale skąd gosposia mogła wiedzieć?
A bo jej pochwaliła się koleżanka.
Proszę księdza, ale ja wtedy tak jakoś za dużo wypiłem, nie wiem, zakręciło mnie. No ale szczerze żałuję, obiecuję poprawę i że to już się nigdy więcej nie powtórzy. I, i proszę o łagodny wymiar kary. Znaczy się o rozgrzeszenie.
Uspokój się, synu. To nie grzech. To twoja odwaga i poświęcenie.
A, ale jak to?
Ja znam tę, z którą zgrzeszyłeś i wiem, jak wygląda.
No i co teraz ze mną będzie?
Ach, jak w ciągu tygodnia nie będziesz miał żadnych objawów, to nic. Ale na drugi raz bądź trzeźwy, myśląc o grzechu. To znaczy się, bądź trzeźwy, a nie będziesz miał grzesznych myśli.
No ale ja tak tylko od czasu do czasu.
No, to widocznie ten twój czas szybko płynie. Wpłynie. Nie szkoda ci zdrowia?
E tam.
A pieniędzy?
E tam.
Co je tam? Wydajesz na wódkę każdy zarobiony grosz, zamiast parafię wspierać.
Przepraszam. Nie tylko na wódkę.
No właśnie. Pijesz te tanie winiska. Zdrowie sobie marnujesz. Jaki ty przykład dzieciom dajesz?
Tanie wino jest dobre, bo tanie i dobre.
No.
A, a ksiądz to jakoś codziennie publiczne wino pije i...
Piję, bo muszę.
Ja też.
Całymi dniami pod sklepem wystajesz. Ludzie na to patrzą. Jaki ty przykład dajesz, no?
Gosposia jej pociechy.
Synu, mnie wino stawia firma, a ty wydajesz na nie każdy zarobiony grosz. A to grzech ciężki. A właśnie, kiedy ty ostatnio u spowiedzi byłeś?
Mm. E, O, ostatnio y, to jak mnie po pijaku po, na rowerze złapali.
Przyjacielem.
Ale Pan Jezus kazał miłować nieprzyjaciół.
No miłować tak, ale nie połykać, nie połykać!
Proszę
No co ty nie poznajesz mnie?
Proszę księdza, ale jak to?
No tak, no było trochę ciemno, okularów nie miałaś. To ja, Rysiek!
Rysiek? To, to ty jesteś księdzem? Nie mówiłeś.
Bo nie pytałaś.